Startujemy. Chciałbym przywitać dzisiaj naszych honorowych gości, ludzi niezwykłych, ludzi, którzy są związani z tym miejscem w sposób no, niecodzienny, uczestników Powstania Warszawskiego, a także walk na naszym stadionie. Witam pana Juliusza Kuleszę, autora Powstańca Warszawskiego i kibica Czarnych Koszul, no już dosyć, dosyć długo. Będzie naszym, naszym gościem jest dzisiaj także pan Ryszard Bielański, pseudonim Rom, uczestnik Powstania Warszawskiego, który walczył właśnie tutaj, w tym miejscu, gdzie się dzisiaj znajdujemy.
Czarny Warszawskiej Polonii, nazwisko odpowiednie i cytat.
Także no, to myślę, że na tym
Polonii ligowych przed wybuchem drugiej wojny światowej to ja obejrzałem bardzo niewiele, kilka, a z dosyć prostej przyczyny, bo w tej chwili liga liczy szesnaście drużyn, czyli każ-, każda drużyna rozgrywa trzydzieści meczów w sezonie.
Głośno.
Jeżeli dru-, wówczas liga liczyła dziesięć drużyn, to tych meczów było osiemnaście, z tego tylko dziewięć u siebie. Jeśli do tego jeszcze od-, odłożymy, o-, odliczymy miesiące wakacyjne, kiedy ja z reguły nie byłem w Warszawie i dlatego na przykład nie widziałem w trzydziestym piątym roku taki był, to też pan Norbert to wszystko opisuje w swoim albumie, taki mecz z Ruchem, w ogóle dwumecz z Ruchem był sensacyjny, bo Ruch był przecież bezapelacyjnie najlepszą drużyną w Polsce przed, w ostatnich trzydziestych latach i Ruch w obu tych meczach Polonii nie pokonał, wygrał i, i zremisował. Przegrał i zremisował. To tego też nie widziałem, bo to było latem. No pamiętam taki, z tych paru meczów, na których byłem, to pamiętam taki łomot, jaki Polonia sprawiła drużynie łódzkiej Union Turing. To była taka drużyna, która weszła do ligi w trzydziestym ósmym roku w miejsce spadającego L K S łódzkiego. To była drużyna, y, finansowana przez fabrykantów łódzkich, częściowo niemieckich. No oni, oni bardzo słabo w tej lidze wypadali. Dzięki właśnie im do dzisiaj jest niepobity rekord Polski w liczbie strzelonych bramek przez piłkarza w jednym ligowym meczu. Bo właśnie w meczu Ruch Chorzów, wtedy nie Chorzów, Wielkie Hajduki to się nazywało, Ruch Union Turing, Wilimowski strzelił dziesięć bramek, bo mecz był, ile pamiętam, to pan Robert mnie ewentualnie poprawi, był dwanaście jeden chyba się zakończył wynikiem. Wilimowski strzelił dziesięć bramek. No Polonia wygrała, nie pamiętam, sześć albo siedem jeden.
no to już chyba nikt nie pobije.
No pamiętam też porażkę, to była chyba z A K S, no na pewno nie z Ruchem, więc to była porażka z A K S, z A K S-em, wygrana ze Śmigłym Wilno. To o tyle, o tyle pamiętam mecz i z Pogonią też był zwycięski. O tyle, że to były te dwa jasne Pogonią Lwów, bo to była jakaś sprawa, która dziś z perspektywy tych wydarzeń historycznych, które później nastąpiły, to specjalnie siedzi to mocno w pamięci, bo z ligańską polską <laughs> drużyną i z lwowską polską graliśmy.
Pogonią Lwów dodajmy.
Także to pamiętam. No, muszę uczciwie powiedzieć, że z tych niewielu w sumie meczów, na jakich byłem przed wojną, w końcu nie byłem taki, no miałem, krótko mówiąc, dziesięć jedenaście lat, to y, najbardziej mi się wryły jednak te mecze międzypaństwowe. I gdyby mnie spytać o mecz numer jeden w, mojej, w moich wspomnieniach, to był niesamowity mecz, sukces y, odniesiony w ostatnią niedzielę przed wybuchem wojny, tutaj cztery dwa z Węgrami. Węgrzy byli wicemistrzami świata. To tam wtedy grało od nas dwóch. Grał Szczepaniak, Szczepaniak grał na lewej obronie, wyjątkowo na lewej, dlatego, bo zwykle Szczepaniak przed wojną tworzył duet obrońców z Gałeckim, L K S-iakiem. Na prawej grał Szczepaniak, Gałecki na lewej. Gałecki był starszy od Szczepaniaka, on prawdopodobnie w tym trzydziestym piątym roku już, zresztą L K S spadł z ligi i wtedy na prawej obronie grał Giemza z Ruchu Ślązak, a ponieważ Szczepaniak był obunożny, bo on przecież i w ataku, i w pomocy grał, ja tych czasów nie pamiętam, kiedy on, ja go już tylko jako obrońcę widziałem, więc Szczepaniak był obunożny, grał na lewej obronie. No i grał Jaźnicki Henryk z Polonii, prawoskrzydłowy. No o ile Szczepaniak był znakomity, to Jaźnicki widocznie był stremowany, jemu jakoś to nie wyszło i, i, i zastąpił go Baron z Warszawianki, też po wojnie znany piłkarz. A dlaczego mówię, że ten mecz, yy, właściwie dwa mecze mi zapadły w pamięci reprezentacyjne z powodów nie tylko piłkarskich. Pamiętam mecz, to była, to były pierwsze moje mecze, bo to był jeszcze trzydziesty ósmy rok jesienią, to też pan Robert zaraz tutaj strzeli datą, a może i godzinę meczu poda. To był mecz z Norwegią, Polska-Norwegia, bo wtedy no, wszyscy patrzyli na, na mecz, piłka, zawody sportowe, ale w podtekście wszyscy rozmawiali o Zaolziu, bo to były te pamiętne dni tych zaburzeń takich politycznych, kiedy my wkraczaliśmy na Śląsk Cieszyński, tam generał Bortnowski i tak dalej. Zresztą mecz, mecz, o ile pamiętam, to był remisowy mecz i siedział taki zabawny kibic niedaleko, który jak drużyny wybiegły na boisko, to on powiedział, że mowy nie ma, Norwegowie tego meczu nie wygrają. Dlaczego nie wygrają? Bo ryży jest w drużynie. Jak jest ryży w drużynie, to drużyna nie ma prawa wygrać. No i oni rzeczywiście nie wygrali, było dwa dwa. Zresztą ten Wilimowski strzelił tuż przed końcem, bo Wilimowskiemu pod koniec meczu zachciało się grać. To był, to był absolutny fenomen. Jak już jestem przy głosie i mogę Państwa trochę ponudzić, to powiem, że dla mnie I Deyna, i Lubański, to byli wspaniali piłkarze, ale fenomenem był ten Ernest Wilimowski. On po prostu miał jakiś dar nadprzyrodzony te, tych zwodów, tego balansu ciałem i, i, i ta piłka, która mu się dosłownie, jak to się tak już wyświechtane określenie, kleiła do nogi, tylko to był chimeryczny facet z fanaberiami, on i wypić lubił, on przez to na olimpiadę pojechaliśmy bez niego, bo on sobie popił przed olimpiadą i był zdyskwalifikowany. Ale Wilimowski wtedy strzelił Węgrom te trzy gole na te kilka dni przed wojną. I ja yy, nie wiem, czy w ogóle ktoś pewnie, tylko tacy maniacy jak ja, takie yy, zastanawiają się nad takimi rzeczami. W żadnych statystykach tego nie widziałem. Ale mnie się wydaje, że Wilimowski może być rekordzistą w historii piłkarska, piłkarstwa brazylijskiego. Bo on strzelił Brazylijczykom cztery gole na tych pamiętnych mistrzostwach świata w Strasburgu w trzydziestym ósmym roku. I teraz zastanówmy się, jeżeli on strzelił Brazylijczykom cztery gole, co to znaczy? Brazylia była zawsze w ścisłej czołówce światowej. Do dzisiaj. Czyli była to drużyna, która już po pierwsze niewiele meczów przegrywała. Teraz, a jeżeli przegrywała, to jeszcze rzadziej, o, jeszcze trudniej o mecze, żeby w ogóle im ktoś pięć goli strzelił, bo ten wynik był sześć do pięciu.